Na Facebooku.
No czekaj, czekaj, ja też tutaj jeszcze zrobię screena.
Mhm. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Mam dzisiaj wielką przyjemność porozmawiać z niesamowitym młodym człowiekiem, którego uwielbiam. Gdy go zobaczyłam po raz pierwszy właśnie na profilu Wojtka, taty Mateuszka, postanowiłam, że też muszę zrobić z nim wywiad, skoro robię wywiady, bo jest niesamowitym, młodym, bardzo inteligentnym człowiekiem. Mateuszku, powiedz nam, ile masz lat?
Mam 11.
Masz 11 lat i chodzisz do klasy której?
Do czwartej A.
Do czwartej A. A powiedz nam, lubisz chodzić do szkoły?
No lubię, bo to jest szkoła, żeby się uczyć.
Mhm, oczywiście. A powiedz mi, czy zawsze tak było, że lubiłeś chodzić do szkoły?
No lubię.
I bierzesz takie magiczne lekarstwo gorzkie?
Ja już na nie nie mówię. Olejek CBD mi smakuje.
Smakuje ci już? No widzisz, ja biorę od niedawna i jeszcze mi nie smakuje.
Mhm.
A powiedz mi, jak działa na ciebie olejek CBD?
Dobrze. Działa mi na koncentrację, na skupieniu się w lekcjach i na słuchanie tatusia. I mamusi.
O, super. A powiedz, twoje wyniki w szkole poprawiły się, odkąd bierzesz olejek CBD?
Tak, same piątki, szóstki.
Potwierdzam.
Wow, gratuluję.
Potwierdzam.
Pięknie. To naprawdę cudownie. Tata i mama jest na pewno bardzo, bardzo dumni z ciebie, że masz takie świetne wyniki w szkole i na pewno nauczyciele też to bardzo mocno doceniają.
Tak, szczególnie pani z polskiego.
Tak? Uwielbiasz polski?
Mhm. Ale już najbardziej uwielbiam matematykę. Na niej są łatwe zadania.
O, proszę. O, to pięknie. A co jeszcze lubisz robić?
Lubię sobie trochę na telefonie pograć, się pobawić, no i tak dalej.
Super. Mhm.
Lubię.
A powiedz mi, czy odkąd bierzesz olejek, to mniej chorujesz, przeziębiasz się, jakieś grypy?
Nie, już dzięki olejkowi CBD już mi krew nie leci z nosa.
O, proszę. Miałeś... Mhm.
Bo tak mi krew leciała z nosa, że aż musiałem jechać do szpitala karetką. I ja, i ja.
O, a teraz już nie leci, tak?
Tak, Mateusz,
O, to świetnie. Naprawdę cudowna, cudowna wiadomość.
półtora roku temu, można powiedzieć, bo tak długo stosujemy CBD u Mateuszka, miał takie, no z pół roku walczyliśmy z takimi samoczynnymi krwawieniami z nosa. No raz był w szpitalu nawet, no ze względu na to, że Mateusz też jest wcześniakiem, w szóstym miesiącu urodzony, no jest taki jakby prowadzony, ma orzeczenie też z lekkim autyzmem i chodzi do szkoły integracyjnej, tak Mateuszku?
Mhm, chodzę.
Tak. I tutaj z racji tego, że pod takim jakby taką pieczą, no to jak te krwotoki po prostu występowały, ale jeszcze wtedy była szkoła realna, tak?
Mhm.
Łapeczka do góry, tak? <laughs> Ta szkoła była realna, no to wiadomo, to było takie bardzo uciążliwe dla nas, ponieważ bardzo często po prostu dostawał tego krwotoku w szkole. No i ciągle były telefony, państwo przyjedźcie, no raz nawet karetka przyjechała, bo tak bardzo mu krwawiło, był 2 dni w szpitalu, tam mu wypalali tymi laserami. No ale to się ciągnęło przez pół roku, tak? Byliśmy chyba u 3 laryngologów, żeby to coś z tym zrobić. No i niestety nie chcieli, żeby to wypalać, bo tam są te błony i to potem nie odrasta u małych dzieci, szkoda było. Kazali przeczekać, no ale pół roku to ciągle mu tam krwawiło kilka razy w tygodniu. Takie było bardzo uciążliwe. I powiem Ci, że zastosowaliśmy CBD w listopadzie 2019 na początku. Na święta w grudniu już mieliśmy kłopot z głowy. Wyregulowało nam to. No i do dzisiaj mamy spokój, tak Mateuszku?
Mhm. Krew mi nie leci, tylko katar.
Pięknie.
Katara to też bardzo mało, bardzo jeszcze w zeszłym roku było widać te katary, ale powiem Państwu, że teraz w tą zimę, ona jest, widzicie jaka jest za oknem, taka raz słońce, raz deszcz.
No, my chcemy, żeby wiosna wróciła.
Co?
Tak.
Wiosno, gdzie jesteś? Jak to mówią, kwiecień plecień, kwiecień plecień poplata trochę zimy, poprzeplata trochę zimy, trochę lata.
Poprzeplata. <laughs> Tak jest.
Tak.
I tej zimy, powiem Ci Kasiu, że w ogóle nie było kłopotów właśnie z katarami, z kaszlami, nie ma nic. Nie? Oczywiście te wirusy, które biegają w powietrzu, również nas mijają bokiem, więc mam nadzieję, że w jakiś sposób nas tutaj też zabezpiecza.
O Jezu.
Cześć Marysiu. Więc no powiem tak, no na pewno jeżeli chodzi o taką zwykłą profilaktykę, zabezpieczenie przed taką poprawę odporności, to super. Twoi fani.
Wiem.
Sami twoi fani, widzisz?
Na przykład Monika Batuko.
Mhm. Też zobaczcie jeszcze raz, masz dużo fanów.
Dzień dobry.
Mm.
Więc jeżeli chodzi o odporność, mega. I polecam każdemu rodzicowi przynajmniej jedną małą kropeleczkę dziennie dla dziecka. My nie pijamy więcej, jedną, dwie, góra, w zależności jaką mamy butelkę otworzoną, czy piątkę, czy dziesiątkę. Ale jeżeli chodzi o poprawę koncentracji, jakieś tam cięższe schorzenia u dzieci, to warto zastosować, nie wiem, coś jak na wzór witaminy C, tak? Taka jedna daweczka dziennie nawet u małych dzieciaków daje naprawdę duże, duże efekty. I to widać, systematyka.
Mhm. Dokładnie, wiecie, Mateuszku, wiesz, że ja mam córeczkę w twoim wieku, też chodzi do czwartej klasy, ma 11 lat i
Nie
zauważyłam u niej, że po prostu była, wiadomo, teraz są takie czasy, że siedzimy w domach, nie wychodzimy za dużo.
wiem, pandemia, chcę, żebym ja i żebym ja w wakacje pojechał ze swoimi kuzynkami do Chorwacji.
Tak. O, pięknie. Mhm. Tak, i wiecie co, moja córka właśnie już miała takie, powiedzmy, zaczątki depresji, a od miesiąca podaję jej olejek, to widzę poprawę nastroju u niej. Zaczęła chętnie wychodzić na dwór. Nawet jak mieliśmy taki ciepły dzień, to wzięła sobie kocyk, bo ona uwielbia czytać książki i po prostu sama poszła szczęśliwa na dwór zrobić sobie piknik i poczytać książki, więc to jest fajne, że daje tą radość, tak? Że uspokaja i bardzo szybko znosi takie stany depresyjne czy takie stany smutku. Też tak zauważyłeś, Mateuszku, u siebie?
Tak. Strach ma wielkie oczy.
<laughs> Dokładnie.
Ale lepiej się wysypiasz, co? Śpisz bardzo fajnie, ma dużo energii przez cały dzień, no widać taki wulkan, wulkan, tak, energii.
Tak. Tak. Tak.
Same plusy, same plusy.
Jest.
Cudownie.
Ja znam angielski.
Bardzo
I like oil cat. I like oil CBD.
O, pięknie.
Nice.
A na początku pewnie bardzo smakowało ci, bo mi nie smakuje. Takie troszkę jest dla mnie, ciężko wytrzymać.
No tak, no jakby gorzkie lekarstwo.
Taki specyficzny ma smak, ale nie jest to nic coś takiego, co by było niedobre, tak?
Mhm.
Po prostu trzeba się przyzwyczaić.
No i już.
Mhm.
Pokrzyk.
Zawsze można zrobić delikatne oszustwo, typu na przykład dać kropelkę miodu albo kropelkę soku.
Aha.
Miśku.
Przebieram ramionami.
Przebierasz ramionami?
Ja słyszałam, że na banana można tak dać też.
Można, tak.
O,
Mhm. Więc, ale efekty są tak fajne, że warto brać, prawda? I się przyzwyczaić do tego smaku.
Tak, tak, dokładnie. No a tym bardziej.
Kasia nas wita, zobacz, kolejna twoja fanka.
I słodkim.
Tym bardziej, wiecie, w szkole Mateusz, jak zanim zaczęliśmy stosować CBD, to Mateusz chodził do klasy trzeciej w szkole integracyjnej.
Mhm.
I tutaj na początku trzeciej klasy mieliśmy takie rozmowy właśnie, że Mateusz nie umiał się skoncentrować, bardzo dużo bodźców przyjmuje. No wiadomo, jak dzieciaki z autyzmem. Tak, łapeczka? To łapeczki potem to będziesz miał w lajkach, wiesz?
Sorki, sorki za tą łapkę w dół.
<laughs> Łapki w górę zawsze, łapki w górę.
Mhm.
I wracając do tematu, właśnie prosili, żeby tak się jakby skorzystać z jakichś specjalistów, żeby poprawili mu tą koncentrację, żeby nad tym popracować. No oczywiście korzystaliśmy też. Czy były efekty? Nie wiem tak do końca, czy były efekty, czy nie. No raz na tydzień jakiś specjalista, który akurat się tym tematem zajmował, ja dużego jakiejś poprawy nie widziałem. Na pewno mu to dało, nie będę tego zaprzeczał, ale fakt faktem widać po CBD, jak w marcu potem już przyszła ta pandemia w 2020 i te dzieciaki wylądowały na szkole zdalnej. I to widać po prostu, jak ten proces jakby stosowania dał mu po prostu poprawę tej koncentracji. Tak, Mateusz?
Mhm.
Tak.
Mateusz, mamy pytanie do ciebie. Mateusz, kto kogo pilnuje, żeby brać systematycznie olejek? Ty swojego tatę, czy tata tobie przypomina?
Tata mi podaje. A okazuje się, że konopie siewne, kiedy się je pali, nie uzależniają.
Stosuje, tak?
Tak.
Tak.
Tak, one nie uzależniają, bo mają tylko 0,14 THC, tak? W formie kwasowej też w większości, żeby bardzo, bardzo mocno wzmocnić działanie tego leku.
I też zwalczają choroby takie jak padaczka itp.
O.
Itd.
Jakie wiesz, że jeszcze choroby zwalczają?
I don't know.
Nie pamiętasz, tak? Więc bardzo dużo chorób, prawda?
I don't remember.
Mhm.
Tak, wspomagają na pewno dużo jednostek chorobowych. U nas też, u mnie oczyściło zatoki, dało ten spokój. U Mateusza właśnie ta poprawa koncentracji, lepiej się wysypia. No tak naprawdę, no i to zabezpieczenie przede wszystkim, tak?
Kocham cię, tatusiu.
O, Jerzy mega,
O.
A ja też lubię panią.
kocham i tak, no, tak.
Dziękuję ci bardzo. Jesteś naprawdę cudownym, cudownym, młodym człowiekiem.
Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłeś się ze mną porozmawiać dzisiaj. Nie będę Ci zabierać więcej czasu.
Nie ma za co.
Popytaj, Kasiu, popytaj jeszcze. Zapytaj się, jak stosuje Mateuszek.
Nie ma za co.
Tak?
O właśnie,
Opowiesz nam?
ja muszę pokazać, jak stosuję CBD.
Tak, pokaż.
A jakie Mateusz bierzemy? Jakie bierzemy stężenie?
Piątka.
Tak jest. 5 mg to jest taka nasza dawka.
No to dobrze.
Rano i wieczorem.
No to dobrze.
Przeważnie, a dobrze, Mateusz powie, przecież to jego wywiad jest.
No to dobrze. No to dobrze. Już opisuję.
Tutaj bardziej, o.
Mamy to.
O. O.
Mamy CBD i ten. Przyłożymy do buzi i na to naciskamy i pod język.
Mhm.
I kiedy możemy, znaczy i kiedy tam spłynie, to połykamy zawartość i przez 2 minutki trzymamy. I to tyle.
Tak.
Ja ładnie opisuję wszystko.
No przepięknie opisujesz wszystko. Jesteś bardzo mądrym chłopakiem. A powiedz mi, a wiesz dlaczego jest pompka ważna, żeby była w olejku?
Bo tak łatwiej nabierać. Bo tak łatwiej je stosować.
Używać, nie? Mhm.
Mhm. I jeszcze, wiesz jeszcze dlaczego?
I don't know.
To ja ci powiem. Chcesz wiedzieć?
Mhm.
Wiesz, jest taka pompka, żeby się nie dostawały tam żadne grzyby, żadna pleśń, nic po prostu, co mogłoby zaszkodzić temu olejkowi i żeby się nie utlenił. Czyli żeby każda kropla od pierwszej do ostatniej była taka sama i żeby nic się nie zmarnowało.
Sorki za ten język.
Ja. Na żywo leci, wiesz, ty.
Wiem.
A tam swoi fani oglądają ten twój język.
Tak.
O.
Edytka mówi, że perfekcyjne dawkowanie dla zdrowia, Mateuszku.
Wiem, to czytam te wszystkie wiadomości,
Mhm.
które mi przesyłacie, moi fani. Moi fani, cześć.
Tak, zobacz. Kasia napisała, że bardzo pięknie opisałeś, jak się dawkuje.
Dziękuję pani Kasiu Matusiewicz.
Mhm. I Kasia też powiedziała, że u jej mamy koncentracja się poprawiła po dawaniu olejku CBD.
O, bardzo fajnie, pani Kasiu.
Tak jest. Ja też zauważyłam, że u mnie pamięć i koncentracja się poprawiła.
A u mnie też.
No to super.
Tak więc ja się przyzwyczaiłem do olejku CBD. Jest zdrowy, jest very healthy, czyli bardzo zdrowy na moją koncentrację.
Tak jest. I na odporność, tak? I żeby krewka z nosa już nie leciała.
I żebym nie chorował.
Dokładnie. Bo receptory CBD są w mózgu, tak? I w narządach odpowiedzialnych za odporność, czyli w grasicy, w śledzionie i węzłach chłonnych. I dlatego tak świetnie działa. A poza tym ma 500 fitoskładników i przez to właśnie tak bardzo mocno wzmacnia nasz organizm. I działa tak holistycznie. I jest taki świetny dlatego, nie?
Mhm.
Dodaje dużo energii.
No to dobrze, pani nie chce przeciągać, bo nasza pani z polskiego strasznie nie lubi przeciągać lekcji.
A ja nie chcę ci zabierać dużo czasu, bo wiem, że masz swoje plany po wywiadzie. Tak?
Chcę sobie pograć na telefonie, pozbierać monet, się pościgać z graczami.
O, a po... Mhm. Zbierasz monety?
No tak, mogę odblokować nowy pojazd.
A w grze, rozumiem.
Sport 80 tysięcy.
Bo nie gram, ale moja córka też troszkę gra.
Jeszcze nie widać.
Mhm.
Wybijmy, wybijmy, wybijmy to z głowy.
Tak. Tu Agnieszka mówi, że w każdej domowej apteczce powinien znaleźć się olejek CBD.
Już? No raczej. No, jesteś niesamowity.
No jasne. A zobacz, Kasia mówi, że jesteś...
Trzymaj.
Tak, że jesteś niesamowity i tak trzymaj.
No to dobrze, miło było z panią się spotkać. Pani jest, jakby to było można powiedzieć, pani jest super.
Ty też jesteś super, dziękuję ci bardzo.
No.
I do zobaczenia na żywo. Myślę, że na pewno się kiedyś na żywo spotkamy.
Tak, posyłam pani serduszka dla pani córeczki.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Przekażę. Buziaczki, dziękuję bardzo chłopaki za wywiad. I dziękuję wam
Dziękuję, Kasiu.
Do widzenia.
wszystkim.
Dziękujemy pani.
Do widzenia. A, słuchajcie, jeszcze dodam, że pod nagraniem wkleję linka do ankiety i jeśli ktoś będzie chciał się skontaktować ze mną, czy z Wojtkiem, czy z kimkolwiek innym, kto z nami współpracuje, gdzie zobaczy tego live'a, będzie chciał wspomóc zdrowie swojego dziecka, czy też swoje zdrowie, niech wypełni ankietę i my się skontaktujemy. Dobrze, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Jasne.
Ja też pozdrawiamy i panią córeczkę, i wszystkich moich fanów.
Tak, i wszystkie dzieciaki, tak, i wszystkich dorosłych. Wszystkich pozdrawiamy i wysyłamy serduszka, wysyłamy.
Ich na całym świecie. Pa, pa.
Pa, pa!
Miło było.